Nie w tym Izraelu tam tę, tą, tą anyżówkę piją. Do dzisiaj nie wypiłem. Do dzisiaj tego nie wypiłem, się nie da wypić.
Na trzeźwo nie.
Na trzeźwo nie. Ojej. Ja już to do kawy dolewam, do wszystkiego. Nikt nie chce. Ja naleję do kawy tej anyżówki, nie chcą pić kawy.
Zrób koktajl.
Makabra. Makabra.
Pielgrzymka, która nam się powoli kończy, była bardzo owocna w różnego rodzaju zdarzenia i przeżycia. Przede wszystkim wrażenie ogromne zrobił obraz Matki Boskiej Ostrobramskiej, jak również dla mnie bardzo ważne było, aby poznać historię życia Faustyny Kowalskiej. Całe Wilno, Żmudź i inne miasta tego pięknego kraju są dla nas Polaków bardzo wzruszające, ponieważ cały czas widzimy ślady polskości tak nam bliskiej.
Przepiękne kościoły, ale chyba najbardziej przerażający to był fakt tych zniszczonych kościołów. To, to chyba mi pozostanie najdłużej.
Wszystkim zaimponował mi profesjonalizm tej pielgrzymki. Tak pięknie przygotowana i tak pięknie prowadzona. No i w ogóle chcę powiedzieć, że jestem oczarowana księdzem. Naprawdę. No, uduchowiony i pozwolił nam przeżyć tą pielgrzymkę naprawdę pięknie. I jesteśmy bar- ja jestem bardzo zadowolona.
Ja też popieram <laughs> słowa koleżanki. Jestem zachwycona Wilnem i zachwycona jestem opieką naszego księdza, który nas poprowadził po tych naszych dawnych ścieżkach, po naszych dawnych korzeniach, bo stąd wiele z nas, będąc na tej pielgrzymce, się wywodzi i po prostu dziękujemy księdzu i Panu Bogu za poprowadzenie ścieżką naszych dziadów.
Po Wilnie, po kościołach. Jest to dla nas bardzo cenne i znaczące.
To, to trzeba powiedzieć, że bo moja koleżanka właśnie ma korzenie wywodzące się tu z Wilna, a ja jestem kresowianką, więc z kolei Ukraina y, też jest mi bliska. No i bardzo właśnie jestem wdzięczna też Bogu, że jeszcze na końcówce życia mo- mogłam jeszcze zobaczyć Wilno, kochane Wilno.
Żegnamy się z Wilnem. Było bardzo fajnie, ale krótko. Wszystko to, co żeśmy zobaczyli, zostanie w pamięci. Dużo ciekawych miejsc, przede wszystkim Matka Boska Ostrobramska i wiele innych kościołów. I wszystko to, co zobaczyliśmy, no, no było bardzo fajne. Szkoda nam wyjeżdżać, ale mamy nadzieję, że jeszcze tutaj powrócimy.
Wszystkiego dobrego. Na razie.
Ostatni dzień pielgrzymki w Wilnie. Wracamy dzisiaj do Polski. Wspomnienia piękne. Aż płakać się chce, że tak krótko byliśmy.
Sami tak
Wszystko cudowne. Obrazy, kościoły i ta wiara, która tutaj została.
A po drodze sobie są bardzo ładne, że przemieszka ładnie się prezentują.
Szczęść Boże.
Dzień dobry. Dzisiaj jest piątego sierpnia. Dzisiaj jedziemy do Kowna i Trok. Jest dziewiąta dziewięć.
Prawdziwa, bo nie można było sprawdzić, czy przelew przyszedł wcześniej. Bo teraz musiała jeszcze sprawdzić, czy przelew jest wysłany, czy nie, potwierdzenie przelewu i tyle. Znaczy, no że to
No.
I jeszcze wiesz, i jeszcze to nie jest sobota czy niedziela.